Witamy, zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie na pierwszy charytatywny rajd sportowy organizowany przez organizacje, tak naprawdę dwie w Sokółce, aczkolwiek można z niego skorzystać od momentu wpłaty aż do drugiego lipca, bo drugiego lipca będzie finał właśnie, który będzie odbywał się na terenie Polskiego Domu Rodzinnego Serce przy ulicy Kryńskiej czterdzieści jeden w Sokółce. Zapewniamy sporo atrakcji, cel jest szczytny, ale o tym to już Marcin.
drugiego lipca odbędzie się bazarek charytatywny, na którym będzie można e, zdobyć e, różne rzeczy na cel charytatywny wrzucanie do puszki. E, w cenie e, pakietu e, startowego będą różne dodane gadżety, medal, dyplom. Dołączyło się do nas kilku sponsorów, e, którzy dali nam parę ciekawych rzeczy dla osób, które e, wezmą udział w tym sp- sportowym rajdzie. E, Na ten rajd mogą zapisywać się nie tylko osoby z Sokółki, ale również spoza Sokółki, z Polski i chętnie wszystkich zapraszamy do wzięcia udziału. Y, Oczywiście trasy te kilometrowe, które żeśmy sobie uzgodnili, można zrobić w swoich miastach lub wyznaczoną trasą, którą myśmy już wrzucili do y, mediów społecznościowych.
Pragniemy tylko przypomnieć, że jest kilka opcji. Jest opcja pokonania trasy rowerem, biegiem, marszem. Jest też trasa rodzinna, także do wyboru, do koloru. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.